Wykopmy rasizm ze stadionów. Pod taką nazwą Klub Sportowy Kontra oraz Społeczna Akademia Nauk zorganizowały piłkarski turniej integracyjny. Łódzka impreza odbyła się w ramach europejskiej akcji Futbol przeciwko rasizmowi.
Europejska akcja pod egidą UEFA w tym roku potrwa do dwudziestego trzeciego października. Po raz drugi do organizacji łódzkiej odsłony akcji Futbol przeciwko rasizmowi włączył się amatorski klub Kontra, popularyzujący sport wśród kobiet.
Organizujemy takie amatorskie turnieje, gdzie pokazujemy, że w piłkę nożną mogą grać i dziewczyny, i chłopaki, mogą grać obcokrajowcy, bez względu na kolor skóry, wyznanie, religię.
W turnieju wzięło udział pięć drużyn, w tym dwie żeńskie. W hali przy ulicy Skorupki rywalizowali także studenci obcokrajowcy. Nigeryjczyk Emanuel Irobi mieszka w Łodzi od dziewięciu lat i w tym czasie niestety spotkał się z przejawami rasizmu.
W każdym miejscu można spotykać się takie nieprzyjemności, a według mnie myślę, że piłka nożna na boisku jest właśnie dobrym miejscem, żeby takie rzeczy skończyć.
Obok klubu Kontra akcję Wykopmy rasizm ze stadionów zorganizowała Społeczna Akademia Nauk.